Hejka, z tej strony Glav, to są Niecne RPGi i dzisiaj mamy Niecny Regał. Znowuż troszeczkę będzie w pewnym sensie inny, bo opowiem o jednej rzeczy, ale tak naprawdę de facto dwóch. Ostatnio na naszym kanale pojawiło się troszkę takich materiałów o inspiracjach, o poradach dla mistrzów gry i to tak naprawdę w różnym odniesieniu, bo i pojawiła się rozmowa z Emilem w jego pierwszym odcinku. Mam nadzieję, gdy pojawi się ten, który nagrywam, już tych odcinków będzie więcej na kanale, ale nie mam konkretnej daty, kiedy to się pojawi. Oprócz tego pisaliśmy też o inspiracjach, mówiliśmy o inspiracjach dla Delty razem z Belobogiem. To w dniu premiery Delty Green, z tego co wiem, 31 lipca ten odcinek się pojawił. No i znowuż temat powiązany de facto, dla mnie bardzo, ale to pewnie dlatego, że ja po prostu ten temat lubię. I by nie przedłużać, po prostu pokażę wam, o co mi chodzi. A chodzi mi dokładnie rzecz ujmując o książkę pana Norberta Bączyka i Kamila Kawalca. Mam nadzieję, że dobrze odmieniam nazwisko Kamila. Historia lubi się powtarzać. I czemu mówię, że to są dwie rzeczy, a nie jedna? Bo to jest jedna książka, ale tych dwóch panów tworzy też podcast Wojenne Historie. I oni są autorami książki, oni też są autorami podcastu. Słuchając tego podcastu dowiedziałem się o książce. No i jak już w końcu tą książkę sobie sprawiłem <laughs> ponad pół roku temu, to tak czekałem, czekałem, aż będzie dobry czas, żeby ją przeczytać. I łyknąłem ją na jednej delegacji. Naprawdę. Wsiadałem do samolotu i niby powinienem z kolegą gadać, ale po prostu brałem się za czytanie, bo mega mnie ta książka ciekawiła, bo naprawdę tak jak bardzo dobrze i przyjemnie słucha mi się ich podcastu o wojnie, o drugiej wojnie światowej głównie ten podcast jest, chociaż pojawiają się też odcinki specjalne o jakichś innych zagadnieniach, ale głównie mówimy tu o wojnie. Tak, no, byłem ciekaw, czy książka będzie tak samo lekka jak materiał na Spotify, bo tam słucham. I była. Naprawdę była, było dużo powtórzeń tego, co było w podcaście, ale naprawdę fajnie mi się tego czytało. Tak jak wcześniej fajnie mi się tych tematów słuchało. Także jeżeli interesuje Was historia, to po prostu powiem Wam, przeczytajcie tą książkę, bo warto w taki prosty, może naukowy, chyba mogę tak powiedzieć, naukowy sposób zobaczyć, że ta historia naprawdę lubi się powtarzać i to, co widzimy teraz, wiadomo, tutaj są flagi amerykańskie, flagi ukraińskie, więc mamy nawiązania między drugą wojną światową, chyba to jest najsłynniejsze zdjęcie z flagą amerykańską, chyba jest z drugiej wojny światowej, właśnie dokładnie, nie pamiętam gdzie konkretnie, no ale też mamy tutaj Ukraińców z ich flagą. No ta historia zatacza koła, lubi się powtarzać, lubi wpływać na nasze życie i wiele rzeczy z przeszłości możemy przenieść do naszej teraźniejszości. I dlatego też polecam ten podcast Wojennych Historii. To powiem przykład, ja już go chyba gdzieś mówiłem, na pewno kilkukrotnie komuś, nie wiem, czy na nagraniach może z raz czy dwa razy. Poszedłem sobie rano biegać, odpaliłem sobie podcast Wojennych Historii i 40-minutowy odcinek, około 40-minutowy odcinek, jak pamiętam go, <clears throat> o sytuacji na morzu z włoskimi okrętami. Bach! Momentalnie wpadł mi pomysł na zrobienie sesji w ZEW. Czy ta sesja mogła być lepiej przeze mnie zrobiona? Na pewno. No, zrobiłem ją w przeciągu tam niecałych 12 godzin, obmyśliłem jakąś tam fabułę na podstawie tego podcastu. Historia jest świetną rzeczą, żeby z niej czerpać inspirację. Ta książka tak naprawdę też, bo paradoksalnie mówimy tu o zwykłych, prostych rzeczach, ale gdzieś kilka fragmentów zapaliło mi lampkę do sesji w Deltę, do sesji w ZEW, czy też po prostu do sesji w Savage, bo jedną z takich długich kampanii, które dawno temu prowadziłem, to właśnie Savage Worlds i Druga Wojna Światowa. Miałem podręcznik Weird War 2, po angielsku jeszcze wydany, i pamiętam, że też robiłem sesję. Także historia, uważam, jest piękną opcją do nauki. Do nauki dla nas jako ludzi, do nauki dla nas jako RPGowców. Można ją wykorzystywać w sposób taki klasycznie życiowy, można ją wykorzystywać też po prostu dla zabawy, dla przyjemności, bo no, czasem po prostu te historie są fascynujące, a gdy je fajnie ubierzemy, gdy je fajnie poprowadzimy, możemy też porwać graczy na sesjach. Też przy okazji, przemycając część wiedzy, zdarzyło mi się kiedyś prowadzić na bazie historycznych właśnie rzeczy sesje i potem wpleść w tą fabułę takie prawdziwe fakty, no fakty, nieprawdziwe, po prostu fakty, a nawet potem przekazać. Miałem akurat młodszych graczy, którzy z tego sobie sprawy nie zdawali i faktycznie zapytałem, czy chcieliby dowiedzieć się, skąd zaczerpnąłem, i jak powiedzieli, że tak, no to zaczęli słuchać i miałem wrażenie, bo zapytałem ich, więc mam nadzieję, że nie kłamali, ale miałem takie wrażenie, że to też im się podobało. Także myślę, że dużo robi to, jak ktoś opowiada. Ja wiem, że lubię opowiadać i sprawia mi to frajdę, a zawsze jakby jak komuś coś sprawia frajdę, to lepiej się tego słucha, niż jak ktoś jest tym zmęczony. Dlatego też polecam ten podcast Wojennych Historii, bo tam widać, że to rozmawia dwóch pasjonatów i ta rozmowa jest interesująca przez sam fakt ich zaangażowania. Bo nie wiem, czy pamiętacie ze swoich zajęć w szkole czy studiów, jeżeli miało się profesora, panią profesor, którzy mówili: nudno, no bo nie lubili tego, może nie mieli daru. To od razu to wchodziło gorzej, ale jeżeli ktoś był pasjonatem, ktoś mówił o tym takim zapartym tchem, słuchało się tego lepiej. I ja tak słucham tego podcastu, bo słucham go cały czas i powiem szczerze, nie byłem pewien, czy z książką będzie podobnie. Teraz mogę powiedzieć, że dla mnie z tą książką było podobnie. Także jeżeli interesuje Was historia, to właśnie historia lubi się powtarzać. Bardzo polecam. Książka bardzo ciekawa, krótka, nawet powiedziałbym za krótka, bo z Warszawy do Gdańska jak leciałem, to już mi zabrakło stron. Na szczęście miałem drugą książkę, ale przez chwilkę tak mi było trochę smutno. Nie wiem, czy wy tak macie, ja tak czasem mam, że jak przeczytam książkę, tak mi jest trochę smutno, że jeszcze jeden rozdział, jakby było jeszcze 30 stron, jakby gdzieś tam autorzy w tym wypadku wrzuciliby, zaprezentowali, to byłoby troszkę fajniej. No ale niestety ma tylko tych stron bodajże 230, 240 takich, które możemy przeczytać. Troszkę większy format, także warto, polecam. Dobrze się czyta, a jeżeli książka Wam się spodoba, albo jeżeli wolicie posłuchać, macie mniej czasu na czytanie, a więcej właśnie, żeby posłuchać kanał na YouTubie, podcast na Spotify'u. No, panowie mają wielu subskrybentów, wielu ludzi na bieżąco pewnie ich ogląda. Taka ciekawostka może na sam koniec. Jeżeli dobrze zrozumiałem, na YouTubie nie mają żadnego filmu z wizją, tylko wszystkie są też tylko i wyłącznie z głosem, takim podcastem są typowym, także gdzieś tam po prostu wrzucają. Nigdy tego nie sprawdziłem, ale tak gdzieś usłyszałem albo przeczytałem. Jeśli tak jest, no to chylę czoła, no bo mówimy tu o setkach tysięcy ludzi, którzy ich regularnie pewnie słuchają, pewnie tak jak ja z zapartym tchem. A póki co, grajcie w RPG, bo to jest świetna zabawa. A jeśli przy okazji możecie troszkę czegoś dowiedzieć się o naszej historii albo po prostu historii świata i wpleść to, by tą wiedzę przekazać dalej, to to jest tylko, uważam, na plus, bo warto wiedzieć coś więcej o naszej historii niż to, że jesteśmy po prostu Polakami, Słowianami i tyle. Trzymajcie się, hej! Jeśli podoba Ci się to, co robimy, możesz zostawić nam suba, lajka, jakiś komentarz, czy to na Facebooku, czy to na Instagramie, czy też na YouTubie, Spotify'u, albo wesprzeć nas na stronie suppi.pl /niecne RPGi, gdzie można postawić nam przysłowiową kawę. Każde wsparcie, na jakie tylko macie ochotę, będzie zawsze mile widziane i docenione.